Masz pada od P S pięć?
P S pięć, no i tak to zadziałało.
I tam działają wszystkie te wtedy, kurwa, wszystkie funkcje P S, tego pada P S pięć na P C-cie?
No wszystko działa, normalnie wibracje, wiesz, jakiś tam speaker, wszystko.
A. Elegancko.
Mhm.
Ty dobry, czyli pół godziny mam.
No, jeden mecz w sumie.
Jedziemy, kurwa.
Nie wiem, czy dwa zdążymy.
No. Nagrody jutro, kurwa, z, za Division Rivals.
Bez kitu, zostaw se tego, zostaw se trochę minut, żeby nagrodę odebrać.
Nie, no to sobie na tym, na webapie odbiorę, nie?
No w sumie ta, ale nie będziesz miał animacji, nie?
No.
<laughs>
No tak, ale...
Ale strasznie spierdolona jest ta...
Tam widziałem Jamala.
No ja trafiłem Jamala stary z...
Masz elegancką.
Jak masz...
Co ty gadasz?
No masz tego player picka siedemdziesiąt dziewięć plus, nie? Trzy karty.
Mhm.
Dostałem Jamala z tego.
A ty myślisz, że pewnie jakieś FIFA points gdzieś tam. <laughs> Ale elegancko.
Nie, sto sześćdziesiąt złotych doładowałem tylko, a Bellinghama trafiłem z tego karnetu bojowego jakby też siedemdziesiąt dziewięć dwóch.
Mhm. Elegancko. Ja nie miałem farta, więc jedyne co to Frimponga trafiłem, takiego z droższych.
Ten Frimpong dojebany, tak mnie czyścił tam po lewej Chiesę.
No, szybki jest, no.
Mhm. Ej, zaprosiłem cię, masz?
Ale jak się umie grać, to taki mam, no. Jak się umie grać, to każdym składem jesteś w stanie w miarę, wiesz.
Dobra. No dobry mecz był w ogóle, tylko kurwa, ja mam problem z obroną w tym roku trochę, wiesz, że dużo goli tracę.
No bo ciężko się broni w tym roku.
No jest trochę taki kurwa nostalgiczny vibe, nie?
Ciężko się broni.
Jak trzynaście albo czternaście, że się ciężko broni.
Znaczy ofensywna jest ta FIFA, nie? Ale to dobrze w sumie.
No strasznie jest. No.
Bo ja narzekałem w poprzednich FIFach, że kurwa obrona była zbyt O P, nie?
Ta, bo się nie dało, ale i tak teraz jak się nie ruszasz obrońcami, to ciężko i tak jest gorsze. Dawaj teraz ty w białych.
Ja... No ja sobie zmieniłem w ogóle kamerę na taką dalszą, nie?
Ta.
I mam wrażenie, że mi się wtedy lepiej broni, bo jestem w stanie bardziej przewidywać, wiesz, co chodzi, jakieś przechwyty robić i tak dalej, nie?
Ta, ta, no.
Od wczoraj dosłownie gram na tej kamerze. O, dostałem powiadomienie, masz jeszcze trzydzieści minut w ramach wersji próbnej.
Ajajaj. A co, nie chcesz kupować w tym roku?
Dobra, chuj. Nie, kupuję. Tylko nie kupowałem tej wersji w, z wcześniejszym tym, nie?
Tak? A, wcześniejszy dostęp po prostu, no.
Ta. Bo ja tak, ja wiesz co, ja dużo teraz dwa K gram, a Fifkę gram trochę mniej niż kiedyś, nie? Już kiedyś to ja napierdalałem tyle, że...
No. Ja tak samo bardzo dużo grałem, ale teraz to tak te pierwsze miesiące i później to pierdolę, nie?
Znaczy ja teraz na jakiś czas lubię sobie meczyki, wiesz, ale już tak nie grinduję po prostu.
No, kumam. Nie mam żadnego bolera, co mam pięć sztuczek, wiesz? A ja lubię sobie przytrikować trochę.
Ja, a Jamal nie ma pięciu?
Chyba cztery ma. Albo nie? Może pięć?
Nie no, powinien mieć pięć.
No właśnie nie wiem, czy ma pięć czy cztery.
Mi się wydaje.
Nie pamiętam.
Nie wiem, czy u mnie Carrasco nie ma pięć. Ale jest na tym, czekaj, na... Ta się wyświetla w rogu, nie?
A, no masz cztery Carrasco pokazane.
No.
A Jamal?
Malcolm ma pięć, ty, a nie cztery.
A Malcolm to jest ten z Barcy, nie? On nieudany Wonderkid kiedyś.
Ta, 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 ta.
No.
No ja to wiesz, Carrasco, ja to taki mam trochę ang skład, nie?
No ta, no ale dobrze.
<laughs> Ale bo ja to lubię, wiesz, tych zawodników, wiesz, Benzema, kurwa, no. Mam sentyment właśnie do Carrasco ze starych F I F.
No, ja, ja też tak mam. Jak będzie jakiś tego flashback Tarapta czy coś, to się wpierdalam od razu.
O, a teraz jest w FIFA?
Właśnie nie wiem. Chyba jest.
Ciekawe.
No Benfica grał swojego czasu, nie wiem, czy jeszcze gra. Chyba nie.
Grał, grał, no, grał parę lat temu, no.
Kurwa, what the shit?
Dzięki za piłę.
Nemezyc.
Ty, ale ten Benzema, ci powiem, dobry.
No dobry, dobry. Się dziwiłem.
No. Pięć koła za niego dałem. Spoko się gra.
Mane, ten Mane lepszy mi się. Mane miał większy problem.
Mane też, też.
No.
Też dobry, no. Taki cheap skład, nie? Ale zajebisty jest. No ja w szóstej lidze jestem.
No, dobry masz. Ja też jestem w szóstej, a ja mam cztery mecze do piątej mam tej dywizji.
Tam dużo sweatów. Hmm. No mnie dało do siódmej, nie? Dopiero awansowałem do szóstej.
Mnie też do siódmej, spierdoliłem się do ósmej i wróciłem do szóstej. <laughs>
He's certainly going to exploit that space in behind. He's so quick, and then he's got that quality on the end, which makes him such a dangerous player.
O!
Let's go!
Nice.
Malcolm. Odrzutek Barcelony.
<laughs> Ja niestety. Pamiętam, miałem w chuj tego oczekiwania, jak on dochodził. Bo ja jestem fanem Barcelony, a ty?
Ja wiem, no ja Realu. Znaczy nie, no nie jestem fanem Realu, ale wolę Real.
A Real? Okej.
Ale ja jestem fanem United niestety, kurwa.
Aha, United.
A wiesz jak jest.
No ta, no wiem, wiem.
Kurwa. Ale nawet nie oglądam w tym sezonie, powiem ci, nawet meczów.
Nie? Ja to ja Barcę od, od zero osiem, zero dziewięć wszystkie mecze praktycznie widziałem.
Jakoś tak, no...
Ale jestem w chuj takim geekiem, nie?
Tak? O kurde.
Piłkarskim, lubię strasznie piłkę.
Ja byłem raz na meczu, jak Wisła grała z Barceloną.
O, to kiedy? W dwa tysiące ósmym chyba.
Jak byłem dzieciakiem, no. Jak byłem mały, no chyba to było, który... Tam jeszcze Henry grał.
O kurwa. Nie, to w tamtych czasach to ja, ja nie miałem jak.
No. Znaczy ja nie chodziłem na mecze. Tylko wiesz, jakby była taka sytuacja, że mój kolega był kibicem, nie? Takim zagorzałym dość, jego ojciec.
No.
I ten, zapytał się, czy chce iść na mecz, nie? Ja powiedziałem, no, no chętnie.
Ja byłem na Barcelona P S G, jak przejebali, co czerwoną Araujo dostał dwa lata temu.
Ale nie pamiętam, ty, to mam teraz do tych pamięć, do tych meczów.
Ba- Barcelona nie powiem.
Ah. Ja to się przesuwam tym bramkarzem.
Kogo No właśnie ja nie umiem, kurwa. W sensie umiem, ale ja, ja to pierdolę, bo się boję, że mi będą gole strzelać cały czas.
Znaczy takie wabank, nie?
No ta, wabank chuj, no.
Ale szczerze, ja bym wolał, by tego nie było. Mimo wszystko.
Ja też. No, rozjebane to jest.
Ale i tak używam, no bo wiesz, że jest to.
No to ja... Te zielone, zielone wykończenie usunęli, ja to używałem często.
Też dobrze. A nie, dla mnie dobrze, że to usunęli.
No.
Bo teraz masz te driveny, nie? Po ziemi strzały.
Ta, driveny zajebiste są, no.
W osiemnastkę grałeś?
Grałem.
No to w osiemnastce były wtedy te driveny właśnie zajebiste.
Nie. Ale ja mało, ja powiem ci osiemnaście i siedemnaście miałem taki przestój, a napierdalałem właśnie w te bardziej czternastkę najwięcej grałem na przykład, nie?
Mhm. No czternastka, no kurwa, czternastka, trzynastka, jedenastka, dwunastka, trzynastka, czternastka, piętnastka, szesnastka, siedemnastka, osiemnastka. To były najlepsze FIFA.
No. Ta, to fakt.
Ale siedemnastka też była fajna. Ty, ja właśnie patrzyłem ostatnio, ile miałem godzin przegranych w tego, nie? W osiemnastkę.
No. No ile miałeś?
Człowieku, tysiąc pięćset godzin.
<laughs>
No crazy, nie?
Crazy w chuj, dużo.
No, bardzo dużo grałem wtedy w FIFA. Ale to wie, ale to też na swoje usprawiedliwienie mam to, że grałem tylko FIFA. Wiesz o co chodzi, nie grałem w inne gry.
No ta, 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 to.
Jak w siedemnastce dodali FUT Champions, to było czterdzieści meczów w, w, w sobotę i w niedzielę do rozegrania. To było szalone.
A, no to właśnie kojarzę to, że coś takiego było.
No.
To nie, to ja nie grałem dużo w to. Nawet nie wiem, czy w ogóle grałem w siedemnastkę, bo ja miałem taką fazę na Lola, wiesz, wtedy. I w chuj w Lola grałem w tamtych czasach.
Mhm. Mhm.
LOL zajebisty. Grałeś w Lola kiedyś?
Ja nie jestem fanem, wiesz co, takich gier raczej. Ja to w Metina grałem lata temu, jak byłem, wiesz, młodszy.
Okej.
I się uzależniłem, spalił mi F M S-a na plus sześć i usunąłem grę, bo stwierdziłem, że jestem uzależniony.
<laughs> Okay.
I od tamtej pory już nie grałem.
Ale co, grałeś na P L-u czy na jakimś serwie?
Mm, to wiesz, to był, to który to był rok? dwa tysiące dziewiąty <laughs> chyba, czy kurwa, któryś to, to wiesz, jakby, ja nie wiem, no taki był taki jeden, taki, wiesz, główny chyba serwer.
A, okej. Okay.
Wiesz o co chodzi?
E, no na P L-u grałeś. No nie, no bo był P L, nie?
No, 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 tak, taki, że wiesz, wszyscy grali tam raczej, nie?
I były to takie...
Dopiero potem się zaczęli jacyś tam bardziej, wiesz, zaawansowani gracze na te inne jakieś serwery prywatne, wiesz o co chodzi?
Ta, ta, no.
He's gathered that.
Ty, w ogóle można rozkminić, pa, chłopie, zebrać jakąś ekipę, ja bym chętnie na przykład wirtualne pograł.
Ja bym też pograł w chuj.
No kurwa, ja chętnie.
Wirtualne można przypierdolić, no. A to kiedy kupujesz tą gierkę? Chcesz jutro kupić kiedyś, czy dopiero?
No, no już od razu, już jutro kupuję.
No i git. A w, czy, czy w piątek można kupić zwykłą?
Jutro kupuję, w piątek będę grał.
Nie, można już kupić wersję chyba, nie?
Można już kupić. No ale w piątek będę mógł grać dopiero, nie?
Możemy przyjebać. Wirtu- Wirtualne zajebiste są w ogóle.
No.
Grałem kiedyś troszkę.
No my z ziomkami graliśmy, wiesz, dużo.
No.
A mi się marzy, żeby kurwa, wiesz, całą jedenastkę ogarnąć.
No, ja nigdy nie zagrałem jedenastką, nie?
To było dojebane. I czyku, ja bym na po poszedł, to bym takie piły posyłał.
Fekir.
No, no Feki też zawodnik.
To jest baller. Ale ten Czerki, nie? Bardzo podobny profil teraz, kurwa, wykurwisty jest.
No. Też, też, no.
Bardzo go lubię.
No ja właśnie teraz powiem ci, właśnie mało meczów oglądam, więc nie wiem jak to tam na żywo, wiesz, <laughs> wygląda, nie?
No, no. Ta. O kurwa. Oj, oj.
A, niepotrzebnie driven.
No, mogę świneską przykurwić.
Ty, a widziałeś tego rożnego, co ci strzeliłem?
Ta, widziałem, no. Ja miałem tak, ja byłem w szoku, stary.
<laughs> No to ja... No, ja, ja gram na jakby na krótki, znaczy na ten, wiesz, jakby na róg pola karnego, no nie?
No.
I przedłużam podanie główką. Wiesz o co chodzi. I potem strzelam jakby z tego podania z przedłużenia, no nie?
A, no, no. A to chyba ten Koulibaly w ogóle z linii strzelił, to tam, czy nie?
A nie pamiętam. No chyba ta, no.
Właśnie się poryłem. Pierwszy raz coś takiego widziałem, tak szczerze, w tym roku. No właśnie widzisz, takie sytuacje nie wiem, czy obrońcą się ruszyć, czy nie, kurwa. Jakby ciężkie to jest dla mnie.
No, powiem, ciężka jest obrona w tym roku.
Strasznie ciężko, no. Co, ty grasz na P S pięć, nie?
Ta, no.
Okej.
Mm. Ten Tchouaméni zajebisty w chuj, bardzo mi się podoba on. Bardzo dobry w Fifie jest, no.
No S P.
S P D grałem.
Ty jak grasz formacją?
cztery... Coś w stylu cztery trzy trzy, tylko takie szersze jakby, nie?
Mhm.
Nie wiem dokładnie.
No ja właśnie rozkminiałem, żeby... Bo dziury się robią w obronie właśnie takiej. Na przykład rozkminiałem, żeby zagrać cztery pięć jeden na przykład, żeby za, jakoś zawężyć środek. Próbowałem grać z trzema obrońcami. Ale jednak mówię, chuj, gram tak, żeby po prostu wykorzystywać, wiesz, ofensywne bardziej, wiesz, walory, taktyki, kurwa. Mimo tego, że tracę dużo bramek, to żeby strzelać jeszcze więcej, nie?
Ta, ta, no.
Wiesz, o co chodzi.
Ja piątką próbowałem, ale piątka to jest strasznie, kurwa, mozolna, nie?
Ja lubiłem grać trójką, no nie? I jak masz te L P P P. Tylko że od dwóch F I F coś zjebali i kurwa, yy, jakby w obronie ten L P P P nie zachowuje się jak boczny obrońca, tylko jakby ustawia się jakby dosłownie jak boczny pomocnik, nie?
Ta, ta, no.
I w obronie jest tak dziwnie, że jakby nie mam piątki z tyłu, choć powinien tak się ustawiać, no nie?
No, no, no. No.
Tylko jest jakby tak w chuj dziwnie, że jest trójka, a przed nimi tych dwóch pomocników i takie dziury się jakieś robią. A miałem taką jedną ulubioną formację.
Okej. trzy pięć dwa się kiedyś grało w jakiejś starej Fifie, pamiętam.
I
Ja grałem kiedyś trzy pięć dwa.
chyba w, ja nie grałem w futa w trzynastkę i dwunastkę, ale tam się pamiętam chyba grało.
No, w trzynastce chyba trzy pięć dwa grałem właśnie.
No, ja żałuję, wiesz co, bo ja miałem przerobionego Xboxa
No.
trzysta sześćdziesiąt i tego, i nie mogłem grać online, nie?
A, okej. No ta, ta, nie dało się odpalić tam.
I mój pierwszy foot to był czternastka dopiero.
Nie, to mój pierwszy chyba dwanaście na Xboxie, pamiętam, ale kurwa...
Zazdro.
No, ale kurwa właśnie... Pamiętam, że nie miałem kasy, żeby tego Golda kupywać wtedy, żeby przez online grać, nie? I grałem se na boty w tego Ultimate'a.
Mhm, tak.
Miałem P S P przerobione kiedyś, napierdalałem. W ogóle P S P to taki gołd dla mnie, nie?
U.
Na P S P bardzo dużo grałem.
No, zajebista konsolka. Ja nie miałem P S P.
Właśnie miałem, ale nie wiem kurwa skąd je miałem. No nie, nie pamiętam nawet kogo je dostałem, ale...
Ja pamiętam jakiś na zielonej szkole, na przykład jakiś kolega brał, to się grało.
No, mój ziomal miał, jak P S Vita wychodziło na pierwszym obozie sportowym z hokeja, stary.
Aha.
Ka- każdy siedział u niego w pokoju i grał na tym, nie?
Tak, no tak było, no.
No, no.
Teraz w ogóle jest taka zajebista przeróbka na Xboxa trzysta sześćdziesiąt, nie?
No.
Masz takie coś, że jakby masz taką przeróbkę, gdzie jakby Xbox już nie potrzebuje używać w ogóle jakby yy, dysku. Kurwa.
No.
Yy, I ten, i masz wszystkie gry zgrane jakby dosłownie w konsoli. I masz taką chłopie bibliotekę wielką, możesz mieć tysiące gier, no nie? Robisz taką przeróbkę, wpierdalasz sobie dysk tam chyba jeden tera na przykład, albo ile chcesz.
Zajebiste.
I masz chłopie wszystkie gry, nie?
Dojebane. Ja stary da, dałem mojej siostrze Xboxa, nie? E, starszej.
Mhm.
Ona jest niesłysząca, więc ona, wiesz, tam trochę...
Mhm.
Czekaj. Trochę nie ogarnia czasami rzeczy. Dałem jej to tak, wiesz, żeby po prostu pograła, tak, wiesz, do beki.
Aha.
I ciul ona go sprzedała, stary, nie? <laughs> W jakimś lombardzie jebanym.
<laughs> Co ty? Ale najgorsze jest to, że to stanie w chuj, nie? Że to szkoda, ja mam tak, że wiesz, jakby, że szkoda jakby takiej rzeczy, bo ma w chuj na przykład sentymentalną, wiesz o co chodzi, wartość, a tak naprawdę nie zyskujesz zbyt dużo, nie?
No tak. No.
Wiesz o co chodzi?
No tak, no ja, ja bym bardzo pograł na nim, wiesz co, i taki zrobił sobie, kurwa, nostalgiczny pokój czy coś, se ponapierdalał.
Ta.
A stara ona to opierdoliła za jakieś tam dwie stówy czy trzy, ja byłem taki wkurwiony.
<laughs> Damn.
<laughs> No.
Wszystkie twoje te wspomnienia, kurwa, z konsolą za dwie stówy poszły w pizdę, nie?
Tak, ale nie, no ona mi wszystko pierdoliła zawsze, stary. Ja zbierałem na Brawo Sporcie piłkarzy, plakaty zbierałem i też mi je wyjebała kiedyś, jak byłem mały.
Aha.
No i kurwa, wszystko w pizdu. Jedyne co mi pozostało to karty piłkarskie mam, nie? Bardzo dużo, nie wiem, czy zbierałeś.
Ja naklejki.
A, naklejki, nie, to ja karty totalnie.
Ja miałem cały album, chłopie. Nie, nie cały, trzech mi zabrakło, pamiętam.
<laughs>
Kurwa, taka sama bramka w ogóle.
Taka sama, no.
Jak przed chwilą, dosłownie.
No, identyczna.
Ty, a kojarzysz tego Uniteda, tego youtubera?
Kojarzę, no.
To ja z kim... Yy, w, czekaj, kurwa. Kurwa, w której FIFA na niego trafiłem? Chyba w poprzedniej, albo dwa lata temu trafiłem w FUT Champions na niego, nie? I akurat na live'ie grał.
No.
I chłopie, wygrałem z nim, jak się wkurwiał chłop.
No.
Nie, czekaj, chyba nie wygrałem, ale bardzo miał ciężko ze mną. I tam czyku wyzywał mnie ponoć na tym streamie, bo ja bardzo tak trzymałem piłkę.
Okej. <laughs>
Ale nie, że wiesz, time wasting, nie?
No.
Tylko wiesz, no mega, no piłkarsko grałem, nie grałem jak fifowo, tylko grałem, wiesz, starałem się po prostu, bo wiedziałem, że on jest, wiesz, dobry pod względem jakby wykorzystywania jakichś, wiesz o co chodzi, tych takich zagrań fifowych, nie?
No.
Więc musiałem grać po swojemu, nie?
No, no, no.
Jakby z zrozumieniem jakby takim piłkarskim bardziej.
Tak.
I on tam człowieku mnie wyzywał, chłopie, że jestem szczurem, kurwa. <laughs> Jakiś tam człowiek.
<laughs>
No, beka fuj.
Ja na takiego B J trafiłem kiedyś.
A przykro mi się zrobiło, bo ja go oglądałem na YouTubie. Wiem, kto to B J, no. Te łysy taki, nie?
No to z, to z nim grałem, ale dostałem pięć zero w pizdę chyba. Ale to było w dwudziestej jedynce chyba, więc wiesz.
Mhm.
On tam był w szosie w chuj wtedy. Chyba na Mistrzostwa Polski jeździł w ogóle świata.
Tak, on ba dalej.
O kurwa. On dobry jest, tylko że to jest mental straszny, nie? On tak wyzywa ludzi i w ogóle pojebany jest.
Mhm. Let's go!
Kurwa, jaki mecz w ogóle, nie?
Benzema. No ale to chyba każdy mecz tak w tej chwili wygląda.
No ta, no.
Że wiesz, gol za gol.
Ta.
Ja tak mam cały czas.
Znaczy ja mam wrażenie, że najciężej jest zatrzy- zatrzymać jakby dribbling taki, wiesz.
Ta, to że tak na R jeden się kręcisz, nie?
A... Ta. Dobra, dziękuję za meczyk.
Ale dobre mecze gramy, kurwa, w chuj close są, nie? Tak szczerze.
No można było jeszcze zagrać, ale kurwa już <laughs> kończy mi się czas.
Nie zdążysz chyba. <laughs> Na luzie, dzięki za mecz, bro.
No. No, dziękuję, dziękuję. Jak coś to wiesz, jakieś wirtualne ja chętnie, nie?
Ta, robimy stary team i napierdalamy.
Normalnie.
No, zrobię coś takiego.
Tylko ja se, ja, wiesz, jakaś ofensywna pozycja, wiesz, jakiś kreator gry.
Ja lubię na bocznej obronie grać, ja lubię na bocznej obronie napierdalać.
Zaklepuję od razu, nie? Boczna obrona też jest spoko, w sumie możesz się podłaczać ofensywnie.
No. Dobra, to ogarniemy stary wirtualne i możemy pogra pograć sobie kiedyś.
Dobra, no. Dobra, dobra, dziękuję za gierę, trzymaj się, no elo.
Dzięki mordo, pozdro. Wow, widzowie, to mecz z Jeezym.